Dzisiaj postaram Was trochę zaskoczyć. Troszeczkę odmiana od grupy V A G. Niektórzy mogą być właśnie zaskoczeni takim, a nie innym pojazdem na moim podjeździe, ale zobaczymy. Mamy kilka usterek. Zobaczymy, czy uda się je usunąć, naprawić, zdiagnozować poprawnie. Zaraz się okaże. Przestawię tylko swojego trupa i zaraz podjeżdżam. Ech, sami zobaczcie. Właśnie tak. Taka mała odmiana. Ja ogólnie Francuzów nie naprawiam, no ale tutaj znajomy mnie poprosił. Więc zobaczymy, co się uda zrobić. Prosi mnie o wymianę czegoś takiego. Patrzcie, oryginalny czujniczek pedału hamulca. Mm, Renault. I druga rzecz. Lewy sensor. Lewy, prawy, bez różnicy. Sensor A B S. Zaraz go tutaj troszeczkę zmolestuję to pudełeczko. Dobra. O, takie coś. Tak. No i to nam zostaje wymienić. Lewe przednie koło. Jak otworzysz pudełeczko, to już nie możesz zwrócić. No dobrze, trudno. To nie będziemy zwracać. Dochodzą nam jeszcze rzeczy, jeżeli chodzi o jakieś dziwne dźwięki spod maski, typu yy, dmuchające ciśnienie z turbiny. No i tam mam posprawdzać hamulce. Zobaczymy. Na razie zabiorę się za pierwszą rzecz, czyli czujniczek. On tutaj ma taką regulację. Zaraz zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądać. Jak on jest źle wyregulowany, to po prostu nie będzie działał tak, jak ma działać. Jak jest dobrze wyregulowany, to działa dobrze. Tak więc zabieram się za dojście do czujnika. Gdzieś przy pedale hamulca na pewno to będzie. Tak zgaduję. I zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej się odbywa. Także idziemy tam, rozbieramy coś pod nogami, nad nogami kierowcy tak naprawdę, nie pod.
Zasada tego czujnika jest bardzo prosta. On tutaj ma taką samoregulację. Widzicie takie wyząbkowanie. Stary mi się udało już zdjąć z uchwytu. Zobaczcie, jest tutaj. Teraz sobie tutaj przycisnę. Wyjmujemy go i nowy przy wkładaniu nam się wyreguluje sam do takiej pozycji jak stary. Nie wiem czemu ten, yy, czemu ten czujnik jest do zmiany. Zostałem poproszony o wymianę jego, więc nie pytam. Nie jest to moja ulubiona marka. Ja tutaj nic nie diagnozowałem. Po prostu robię to, bo mnie o to poproszono. Z wielką niechęcią, bym powiedział. Dobra. Czujnik podpięty. Teraz go wkładam w uchwyt. Wkładamy go. Widzicie, tutaj taki ząbek jest z jednej i z drugiej strony. To ma wejść w uchwyt i przekręcamy i siedzi. Ta część tutaj, która jest regulacyjna, ona sama się wyreguluje do pedału, który jest niewciśnięty. On ma być w pozycji neutralnej, bym powiedział. Zobaczcie, nowy czujnik już siedzi. On się tutaj sam wyregulował. Pedał teraz przyciskamy, to czujnik się wychyla do przodu. No i tak to działa. Tak więc czujnik zmieniony. Zabieramy się za przejrzenie hamulca. Czujnik mamy już wymieniony. To jest stary czujnik. Teraz zabierzemy się za kolejny czujnik, czyli czujnik A B S-u. Jak go wymienić? Ja będę go wymieniał na podjazdach. Nie będę zdejmował koła. Sprawa jest dość prosta. Potrzebujemy tak naprawdę kombinerki. I zobaczcie. Tutaj mamy nasz czujnik.
Nie jest przykręcony, jest, jest założony po prostu na taką yy, sprężynującą blaszkę. Łapiemy sobie go i takimi ruchami lewo, prawo on nam powinien wyjść. Właśnie tak. Teraz zdejmę sobie go ze wszystkich uchwytów. Tutaj mamy połączenie do wiązki. Góra pięć do dziesięciu minut mamy zmienione. A więc tak, czujnik mamy już zdemontowany. Zobaczcie, tak wygląda. Zaraz sobie porównamy go z czujnikiem nowym. Czy jest taki sam? Czy jest długość taka sama przede wszystkim? Czy jest uszkodzony, czy nie? No ciężko mi powiedzieć. Podłączę sobie zaraz miernik do nowego i do starego. Zobaczymy, czy, czy są jakieś różnice. Tak więc długość przewodów jest ta sama. Mamy tutaj te gumeczki mocujące je w uchwytach yy, na tych samych odległościach. Tak jak mówię, zaraz podłączę sobie tutaj mierniczek i sprawdzimy, czy tu jakiekolwiek są różnice. Podobnież na skanerze diagnostycznym pokazało, że ten czujnik jest uszkodzony. Tak więc zaraz sobie to przejrzę. Ok, miernik nam nic ciekawego nie pokazał. Albo ja po prostu nie umiem sprawdzać. Tak więc zabieram się za montaż. Zaczynam tutaj od tego miejsca połączenia wiązki. Wchodzi to w jednej pozycji. Mamy takie wycięcie tutaj. Zobaczcie. To wycięcie w tej wtyczce musi tam nam pasować. Inaczej ten przewodzik tutaj nie wejdzie. Teraz go tutaj założymy w uchwycik. Oj, poczekajcie. Chwycik mamy taki fajny, podwójny tutaj. O. I tak jak jedna tutaj ta wtyczka i, i, i kostka musi wejść o, w taki sposób, żeby się tutaj nam trzymało równo. Teraz y, założę sobie tutaj wszystkie te gumeczki.
Gumki są nowe, tak więc można powiedzieć, że same chcą się zakładać. Przy starych, mniej elastycznych jest troszeczkę gorzej. O, tutaj mamy drugi uchwyt. Oczywiście przewód musi być ułożony dość swobodnie, żeby się nigdzie tutaj nam nie haczył, nie plątał, nie dotykał przede wszystkim półosi. Mamy tutaj napęd na przód. Nie wiem, czy były z napędem na cztery koła, czy nie. To nie jest moja bajka, tak jak wam już wcześniej mówiłem. No i teraz zakładamy sam czujnik już tam w uchwyt. Nic tam nie widzę. Muszę to siodełko sobie przekręcić troszeczkę. O, tutaj sobie założę. Aha. I zakładamy. No i siedzi. I zmieniamy. Tak więc musi być tutaj już teraz wszystko w porządku. Jeżeli czujnik jest nowy, no to już teraz system musi nam pokazywać, że ten czujnik jest sprawny. Teraz zajmę się za wycieki z układu do ładowania. Trzeba będzie zdjąć tą podłogę tutaj, żeby się dostać do czegokolwiek. Tworzymy sobie maseczkę. Zobaczymy, co tutaj siedzi. Dwulitrowy dieselek. Tu coś ciekawego. Nie wiem, o co tu chodzi. Wygląda jak żywica. Może tu jakiś stolarz był przed nami. Zdejmę sobie tutaj y, uchwyt cały od filtra kabinowego i zdejmę tą pokrywę, żeby mieć dojście tutaj do przewodów y, tego wysokiego ciśnienia i turbiny, bo turbina pewnie jest gdzieś z tyłu albo gdzieś u góry, nie wiem. Tak jak mówiłem, to nie moja bajka. Poznaję ten samochód tak jak i wy. Jeżeli wcześniej go nie widzieliście, no to jesteście razem ze mną, bo ja też nie. Ja też go wcześniej nigdy nie widziałem. No na ulicy tak, ale nie, nie u siebie w warsztacie. Obudowa tego filtra kabinowego jest zdjęta. Tutaj sobie już poluzowałem osłonę silnika. Zaraz ją zdejmę. Coś tam mam.
Się blokuje. Dobra. Zdejmujemy. Mhm. Dobra, ktoś tutaj kleił to wygłuszenie i dlatego mamy tą żywicę w tam, w tym miejscu na silniku. Jeśli chodzi o jakieś dojście tutaj, no to cóż, jak to w Renault, gówno widać. No ale nic, ktoś tutaj był, bo tak, mamy wężyk niezałożony tutaj na to uchwyt, więc coś tutaj się działo. Zaraz zobaczymy, odpalimy tego <clears throat> tego gniota i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Czy tutaj będziemy widzieć jakieś wycieki, czy nie będzie widać żadnych wycieków, czy będzie jakiś hałas powietrzny, czy go nie będzie. No nic, odpalam, zobaczymy, co się będzie dziać. Okej. Niewiele, szczerze mówiąc, tutaj słyszałem. Na wolnych obrotach silnik pracuje dość, dość ładnie, bym powiedział. Nie ma tragedii jakiejś. Renault słynie z jednostek takich dwulitrowych diesla, że to są dość dobre jednostki. Przejadę się, zobaczę, o czym tutaj właściciel wspominał, bo po prostu na, na postoju tego nie słychać. Nie będę zakładał na razie tutaj tej obudowy i tego filtra, z tego względu, żeby mieć tutaj łatwiejsze dojście później. Tak więc zamykam to wszystko i jadę się przejechać. Zobaczymy, czy, czy będzie coś słychać, tak jak właśnie tutaj właściciel tego pojazdu mówił, że przy, yy, przy jeździe z dobrze wciśniętym pedałem gazu słychać pod obciążeniem. Słychać po prostu jakieś dźwięki wydobywające się spod maski. Zobaczymy. No dobra, witam Was na pokładzie Enterprise'a Espasa. No jedziemy, zobaczymy. Zobaczymy te dźwięki spod tej maski syczącego powietrza. Pierwszy raz jadę takim gniotem, tak więc wybaczcie mi, jak źle to wygląda. No ale ja nie jestem tutaj zdesignowany do takiego pojazdu. Ja od zawsze miałem Audi, miałem Trabanta, gówno Trabanta, Wartburga.
Wartburga miałem w dwusuwie. Super pojazd, ale to może kiedyś przyjdzie czas na wspominanie. Teraz jedziemy Espacem. No, coś tam, coś tam słychać. Pod obciążeniem taki ewidentny gwizd. Może gdzieś jakaś opaska luźna. Ale tak szczerze mówiąc, nie chcę mówić, że ten model tak ma, bo no to jak mówię, nigdy nie jechałem, tak? Jakimiś tam vanami. Miałem okazję się przejechać, ale osobówką to chyba to chyba z kaczką jechałem, osobówką, bo kaczka miała Renault. Co prawda chyba nie Espace, tylko jakieś tam inne, ale też takie vanowate. Pozdrawiam kaczkę. Tak. Skrzynię mamy automatyczną. Zaraz sobie wrzucę tutaj manuala i po prostu zblokujemy sobie go na jednym biegu i postaram się nie redukować. No słychać taki delikatny gwizd, świst. Nie wiem, czy to słychać na filmie, ale ja to słyszę. Mnie już wystarczy. Wracam do garażu, zobaczymy, zobaczymy, co tam się da zrobić. O, ale to się wszystko trzęsie. Ogień jest. Dwa litry w gnoju. A tak porównując do silników Audi dwulitrowych, którymi miałem możliwość jeździć, też nie za często, bo nie gustuję w autach w gnoju. Wolę jeździć zapalniczką niż gnojem, ale to takie osobiste.
odczucia i preferencje. Każdy ma prawo mieć do innych. To wam powiem, że wcale jakoś to Renault daleko nie jest w tyle. I tak pewnie by trzeba było sobie pojeździć. Tak z dnia na dzień, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Żeby się to porównać bardziej. Dobra, włączamy ten manual. Słychać taki delikatny świst. Zaraz sobie przejrzę przewody w okolicach turbiny i przede wszystkim intercoolera. Tam widziałem, jest taki śmieszny plastikowy wąż do intercoolera. Może tam gdzieś coś będzie ciekawego, może, może będzie coś widać. Podłogi raczej nie ma co zdejmować. To widać wszystko od góry, no chyba że tam tą przednią część podłogi zdejmiemy, co jest przy zderzaku. I tam będzie widać nasze przewody zasilające intercooler. Tak więc jadę na podjazdy sobie, zdejmę ten przedni panel tam przy zderzaku. Zobaczę od góry, jak to wygląda i sobie popatrzymy. To się dziadostwo nazjeżdżało, no. Ja mogę przez ulicę przejechać. No nic, jesteśmy na miejscu. Zaraz otwieramy maskę i zapraszam Was pod maskę. No i dobra. Patrzymy, co tu się dzieje. Jakieś brudy lecą. Także mamy tutaj ten metalowy, jeden idzie na jedną stronę intercoolera, a tu mamy taki, zobaczcie, co to jest za gówno. Zdejmę sobie cały ten przewód, obejrzę go, bo jeżeli on jest pęknięty, no to taki będzie dźwięk, jaki słyszeliście. A teraz latareczka i zobaczmy, co tutaj się, co tu się dzieje.
No dobra, ten przewód tutaj jest luźny, a nawet nie wiem, czy nie jest pęknięty. Także zaraz sobie go zdemontuję całkowicie, wyjmę i obejrzymy go sobie, co się z nim dzieje. No i dobra, mamy nasz, nasz przewód tutaj. Coś tutaj się działo, tutaj chyba czegoś brakuje. Oczywiście no, gnoju w środku jest niesamowicie dużo, ale co zrobię? Oczyszczę sobie cały przewód, zdejmę te opaski i przejrzę, co się dzieje pod opaskami. Umyję go, tak jak powiedziałem, zobaczę, czy są jakieś uszkodzenia mechaniczne. Tu była ta, e, ta obejma była luźna delikatnie, nie, nie trzymało się to tak, jak wydaje mi się, że się powinno trzymać, więc e, tutaj większą uwagę zwrócę na ten, na ten przewodzik, na ten, na ten, na to połączenie. Dobra, przewodzik mamy umyty, przejrzany. Nie widać tutaj żadnych pęknięć. Bywa, że tutaj na tym łączeniu czasami puszcza, ale tutaj oprócz tego, że tu brakuje kawałka, ktoś chyba sobie to delikatnie wyciął, to nie widzę tutaj żadnych uszkodzeń. Teraz co zrobię, to przemyję sobie tutaj tą tuleję na, na tej przepustnicy i intercooler tam na wejściu jest dość dużo oleju, więc sobie to przemyję, żeby zobaczyć po kolejnej jeździe próbnej, czy nam tu olej gdzieś wylatuje. Jeżeli wylatuje olej, to czyli jest nieszczelność, tak więc cóż, trzeba się brać tutaj do zamycie, zaczyszczenie i, i zaraz sobie założymy z powrotem opaski. O, takie małe lokowanie produktów, zobaczcie. A, za Ronaldo. On nie może, ale ja za to mogę. <laughs> Dobra, mamy tutaj już wszystko obmyte, wysuszone. Tu jeszcze patrzcie, Renault nam pokazuje, jak mają być opaski założone. To jest taka mała ikonka tego Jubilee Clipsa, tak samo z tej strony. Wydaje mi się, że to było założone troszeczkę inaczej, może dlatego też nie ściskało to tak, jak powinno. Zobaczymy. Zakładam teraz z powrotem ten wąż i robię jazdę próbną. Jeżeli znowu będzie słychać dźwięk, no to zabieram się za drugi przewodzik.
No i dobra, mamy nasz przewodzik założony. Trzyma się dość pewnie, nic się tutaj nam nie rusza. Tak więc jadę na, na przejażdżkę próbną za Ronaldo. On nie może, nie chce, nie wiadomo, co tam z nim jest nie tak. My możemy, my chcemy, my lubimy. Dobra, jadę przejechać się, zobaczymy, czy coś słychać. Dobra, jestem po jeździe próbnej, kolejnej. Dźwięku jako takiego już nie ma, jak był poprzednio, więc wydaje mi się, że tutaj nieszczelność była na, na intercoolerze. Ale pojawił nam się taki błąd na wyświetlaczu. Zobaczcie. Widzieliście, coś z ładowaniem. Podejrzewam, że sprzęgiełko na alternatorze już się skończyło, bo słyszałem jakieś dziwne dźwięki tutaj, strzelania i tak dalej w okolicach alternatora, więc yy, to będzie następna rzecz do zrobienia w tym aucie. Nie wiem, czy ja to będę robił, czy nie, bo tu do tego by się przydało wyjąć raz, że alternator, a dwa, no jest taki przyrządzik specjalny, którego ja, którego ja nie posiadam. Zobaczymy, co to będzie. W każdym bądź razie to sprzęgiełko jest do wymiany. Zaraz sobie odpalę jeszcze silnik, sprawdzę ładowanie na, na wolnych obrotach, ale to podczas, podczas z, zwiększania obrotów silnika się pojawiło, więc prawdopodobnie pojawi się to po przegazowaniu. No i dobra, odpalamy sobie silnik, zobaczymy, co się będzie działo. Na razie ładowanie jest, teraz przygazujemy.
Nic na razie nie było słychać, ale komunikat się pojawił. Tak naprawdę przy takim gazowaniu. No dobra, tak widzieliście, ładowanie jest ok, ale to jest kwestia zepsutego sprzęgiełka. Słyszałem tutaj takie klikanie ewidentne po stronie alternatora, więc zalecam wymianę tego. No i cóż, zrobione wszystko, co, o co zostałem poproszony i można auto oddać już. Niewielka przygoda ze Espacem, ale owocna. Za Ronaldo. O, dobre. No i cóż, żegnam się z wami. Pozdrawiam was i do następnego filmu. I będzie się działo zaraz, zaraz się będzie działo.